Cześć, witam w kolejnym materiale. Znowu po przerwie. Powoli wracam do zdrowia, zobaczymy, jak pójdzie. Mam nadzieję, że nie będzie za dużo kaszlu. Ale tak, dzisiaj rozmawiamy o partii rosyjskiej. No, mam nadzieję, że w tytule nie przesadziłem, <laughs> że raczej było bezpiecznie, trzeba uważać z miniaturkami i z tym, i z tytułem w takich przypadkach. No ale chciałem wam zaproponować, co grać przeciwko partii rosyjskiej białymi. Już padła na tym kanale pewna propozycja, otóż sugerowałem, że można zagrać posunięcie skoczek C3 i przejść do czterech skoczków i koniec końców grać H3, A3 i sugerowałem, że obie opcje są ciekawe. Oprócz tego, jeżeli ktoś jest zainteresowany innymi rzeczami, to myślę też w przyszłości się jakieś pojawią, ale chciałem wam pokazać ideę nietypową i złośliwą, czyli w moim stylu. Gramy skoczek E5 i tu chciałbym powiedzieć, że ostatnio modne stało się i wróciło, można powiedzieć, do łask posunięcie skoczek E4. Okazuje się, że wcale nie jest takie złe i wcale nie przegrywa. Trzeba grać hetman E2, hetman E7, bicie D6, D4, DE, DE, skoczek C6, skoczek C3, hetman E5, bicie, bicie, goniec F4, goniec D6. No i wyobraźcie sobie, że w tej konkretnej pozycji po goniec G3 najlepsze jest zagranie H5 i po długiej F6. Sugeruję w tej pozycji, nie powiem nowinkę, bo widziałem chyba z jedną partię w tej pozycji, ale posunięcie wieża D4. Idea jest taka, że w pewnym sensie blokuję po czwórce możliwość zapędów przez H4 i w przyszłości zagram pewnie goniec B5, jakiś wieża E1, wieża D1 i ta wieża D4 obrotowo się przyda, oprócz tego skoczek E4 z motywem, także jest dużo opcji. Więc to jest jedna możliwość, to poskoczek bije E4. No a my się skupiamy na ruchu D6, tak, no bo to jest to, co jest główne, najczęściej tak grają. Tutaj skoczek F3 gramy. I teraz cała niespodzianka, którą chcę pokazać, to skoczek bije E4 i uwaga, uwaga, posunięcie C4. Nie wiem, ilu z Was zna ten wariant, moim zdaniem nie jest zbyt popularny. Trochę w tym partii było, idea powiedzmy jako tako znana, ale szczerze mówiąc bardzo nieodkryta, to znaczy dużo możliwości dla czarnego i białego, więc ciężko jest tutaj jednoznacznie stwierdzić, jak bardzo i kto i dlaczego i co jest właściwie głównym wariantem. Mogę powiedzieć tak, najczęściej grają goniec E7, znaczy stwierdzają, że D5 jest niedokładne. Ma to swój sens, no jeżeli pójdzie D5 w tej pozycji, to białe może zagrać nietypowe posunięcie skoczek C3 i ogólnie to jest motyw przewodni w tej pozycji, że jak nastąpi wybicie na C3, to bijemy DC i wprowadzamy szybko gońca do gry, a pionki się, jakby to powiedzieć, rozdwajają, już nie będą zdwojone. No i koniec końców czarny zostanie pewnie zizolowanym pionkiem, czego nie do końca chce. Czyli D5 nie do końca. No to co jeszcze? No na przykład można zagrać C6, żeby było D5.
Tak jak mówiłem, będzie problem. C6, skoczek C3, skoczek C3, DC3, goniec E7. Po raz kolejny pionek na D6 jest słaby, jest na półotwartej linii, no i biały może z tego skorzystać, zagrać goniec F4, zagrać goniec D3. Jeżeli nastąpi D5, to po prostu gramy krótką roszadę i okazuje się, że biały ma przepotężną przewagę w rozwoju i po prostu czarny się nie mieści, nie zdąży ze wszystkim. No i tutaj biały ma sporą przewagę. Czyli już wiemy, że C6 od razu nie, D5 nie, może C5. Ale C5 ma podobne wady. Gramy skoczek C3 i po wybiciu DC i znowu pionek na D6 będzie słaby. Więc to za nami, no czyli zostaje goniec E7. Gramy D4. No i znowu, no podobna historia, co tu dalej zrobić? Większość gra krótką roszadę. Można zagrać D5. D5 to skoczek C3. <clears throat> No i tu powiedzmy po skoczek C3, BC3, krótkiej roszadzie, goniec D3, DC4. Domyślam się, że po goniec C4 biały ma przyjemną pozycję. Mówię domyślam się dlatego, że najpewniej skończy się tak, że zrobię roszadę. Pionek D będzie izolakiem, ale będzie pionkiem wolnym, idącym. Nie będzie zatrzymany przez pionka C. No i zwykle taki wolny pionek D będzie dosyć silny. Biały znowu ma przewagę w rozwoju, więc może delikatną, nie tak ogromną, ale jednak jakąś ma. Stąd uważam, że biały stoi lepiej. No więc zostaje ten krótka roszada w tej pozycji. No i po krótkiej goniec D3, jak skoczek F6, to w sumie się cieszymy, no bo stracił tempo, robimy roszadę i jak sobie tak popatrzymy na tę pozycję, to koniec końców rozwijamy figury, mamy lepszy rozwój, mamy wyżej pionki, czyli mamy przewagę przestrzeni, gramy ruch król G2 na przykład, można też goniec F4, z wielu możliwości, ale uważam, że król G2 jest na tyle fajnym posunięciem, że warto je zagrać. Plan jest taki, że ustawiam na białym polu, bo nie ma białopolowego gońca i po prostu królem podchodzę wyżej, żeby pilnować wszystkiego, żeby niczego nie podstawić taktycznie. No i jeżeli niczego nie podstawiam, to po prostu cieszę się tym, że mam linię E, że mam więcej przestrzeni i kroczek po kroczku zaczynam wyciskać. Biały ma w tej pozycji według komputera w okolicach plus 0,7, także dość dużo. Także należy się cieszyć. No i został nam jeszcze jeden wariant, czy dwa powiedzmy. Jeżeli pójdzie D5, znowu po raz kolejny, to krótka skoczek F6 to skoczek C3. Gdyby nie poszło skoczek F6, zobaczcie, pionek na E4 będzie, czy skoczek na E4 będzie problematyczny, ale powiedzmy mogę nacisnąć przez bicie, bądź CD, bądź połączenie to ze skoczkiem C3 i albo przejdzie do tych wariantów, które już widzieliśmy, albo będzie to gorsza wersja dla czarnego, więc skoczek F6, skoczek C3, DC goniec C4 i po raz kolejny trzy lekkie figury rozwinięte, roszada, pionek izolowany, ale w zamian za to szybszy rozwój, więcej przestrzeni, także dużo plusów, biały stoi lepiej. I zostaje nam ostatni wariant, skoczek G5. Po skoczek G5, które według komputera jest najdokładniejsze i niby wyrównuje, trzeba zagrać skoczek C3. No i tu ciężko powiedzieć. Komp twierdzi, że może wieża E8, ale też nie jest przekonany. Goniec E3, goniec G4 i tu sugeruje zagranie ruchu H4, które powoduje, że pozycja powstaje w tym stylu. Gramy hetman C2, naciskamy na pionka na H7. Goniec G6 podchodzi pod motywy związane z H5, czy zbije H5, czy od razu H5. Po prostu atak na króla jest dosyć silny, jest dosyć irytujący.
Natomiast jaki wariant moim zdaniem pójdzie w waszej partii? Myślę, że jeżeli ktoś zagra skoczek G5, to zagra później goniec G4 i podstawi motyw goniec G5, goniec G5, goniec G7, król H7 i uwaga, uwaga, H4. Dwa wykrzykniki. Teraz jeżeli goniec zejdzie, gramy skoczek G5 i okazuje się, że teraz skoczek jest broniony na polu G5. Jak goniec G5, to HG z szachem i później wybijam na G4, więc mam przewagę. Jak hetman G5, to HG po raz kolejny. No i mam po prostu sporą przewagę. Technicznie rzecz biorąc, będzie bardzo słaby pionek na polu H6 po GH i będzie łatwo go zdobyć. Biała ma też przewagę przestrzeni i ma też przewagę w rozwoju, czyli ma same plusy. Stąd też nie dziwi, że komputer pokazuje sporą przewagę białego. Zobaczcie, jak dużo pułapek po drodze się tu dzieje, ale tak naprawdę należy zrozumieć, że główna idea ruchu C4 jest prozaiczna. Nie ma ruchu D5. No bo zwykle zawodnicy grający partię rosyjską próbują złapać symetrię, próbują sprawić, żeby po D4 było D5, no i może wyrównam, będzie ok. Nie, nie, nie. Tutaj nie ma symetrii. Tutaj będzie inaczej. Jest jeden wariant, w którym powiedzmy jest jako tako symetria, ale też nie jest taka oczywista. <coughs> No, przepraszam. Mam nadzieję, że wybaczycie te nieprzyjemne dźwięki. Pewnie je wyciszę. No, ale w tej pozycji CD, hetman D5, powiedzmy goniec E2. Taka pozycja też jest ciekawa. Zobaczcie, że znowu możemy szukać jakiejś takiej nierównowagi. A jeżeli doszłoby do, powiedzmy, jakiejś tam równowagi, dajmy na to w tej pozycji. Czyli jeżeli nastąpiłoby najpierw D5, skoczek C3 i teraz powiedzmy C6, to można zbić, zbić, zagrać goniec D3, nacisnąć na skoczka. Jeżeli pójdzie wybicie, no to się cieszymy, izolowany pionek za darmo plus rozwój, a jak skoczek F6, to roszada, goniec B5 szach. Tutaj dwie opcje, goniec D7 bądź skoczek C6, obie są w notatkach. Zwróćcie uwagę na to, że my po prostu będziemy mieli symetryczną pozycję, tak, względnie jeżeli chodzi o pionki, ale rozwój jest choć bardzo po stronie białych. Mam wszystkie figury dużo wyżej, mam otwartą linię E, po której będę grał, ale po linii C również, więc naprawdę, naprawdę wygląda to dobrze. A jak goniec D7, to tę pozycję bym nazwał jeszcze lepszą. Po hetman B3 pojawia się poważne pytanie, co czarny zrobi z atakiem na pionka D5 i pionka B7. Jeżeli nastąpi skoczek B6, to widać, że ten skoczek jest mocno przywiązany do obrony jednego i drugiego, stąd plany A4, A5, a oprócz tego goniec F4, taki zwykły, prozaiczny rozwój, skoczek E5, wieża E1 i tak dalej, i tak dalej. Biały tu nie może być gorszy, biały tu na pewno stoi lepiej. No i wydaje mi się, że w rosyjskiej nie o to chodzi. Nie chodzi o to, żeby męczyć takie coś, gdzie nie macie w ogóle szans na cokolwiek, tylko remis, więc mam nadzieję, że od dzisiaj już się nie boicie partii rosyjskiej. Nie musicie grać oczywiście C4, Jest więcej opcji, ale ta wydaje mi się wystarczająca, żeby zirytować przeciwnika raz czy dwa razy, osiągnąć jakąś asymetrię i móc grać po prostu na wygraną. Także to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że już niedługo, a jak wyzdrowieję, to będzie dużo, dużo, dużo <laughs> więcej, jeżeli chodzi o częstotliwość, bo powiedzmy notatek trochę przybyło, gorzej z głosem, jak słyszeliście, ale to nic, wszystko przed nami. Do zobaczenia. Cześć, cześć.